No i dochodzimy do takiego momentu, w którym słuchamy, czyli klient mówi, a my słuchamy. Im bardziej słuchasz, tym większą przewagę konkurencyjną robisz. I teraz chcieliśmy Wam powiedzieć podczas tego odcinka modelowego badania potrzeb naszej serii nowej vlogowej, chcieliśmy Wam powiedzieć o czterech głównych założeniach słuchania. Kiedy słuchanie w ogóle ma miejsce albo może się w ogóle odbyć spotkanie poprzez słuchanie.
Zerkniemy na start tak od zewnątrz jak kamera i jak się to tak popatrzy, no to ważne będzie przy słuchaniu to, żeby po pierwsze pokazywać, że się słucha, a tak naprawdę wiecie, co jest jeszcze wcześniej? Jeszcze wcześniej jest to, gdzie my słuchamy, czyli przestrzeń. Nie dogadamy się ze swoim klientem, ale nie dogadamy się też ze swoim małżonkiem, czy nie dogadamy się nie zawsze małżonkiem, małżonką, w sensie, że
Małżonką. To, o właśnie. Znaczy ja mam małżonkę, nie? No ale dobra. No, śmiało.
a to nie jest taka forma, że tak można i tak, i tak.
Dawaj, śmiało tam.
Nie dogadamy się ze swoim partnerem życiowym, <laughs> jeśli mamy coś ważnego do poruszenia, do przegadania, a tam nie ma przestrzeni, nie ma otoczenia odpowiedniego, sprzyjającego tej rozmowie, czyli popatrzcie, że jeżeli żona przychodzi do męża i ma ważną sprawę do omówienia, a on jednym okiem zerka na telewizor, no to jego uwaga jest rozproszona i powstaje takie zagadnienie, gdzie on ją słyszy, ale jej nie słucha. I właśnie tutaj powstają te wszystkie kabarety, ty mnie nie słuchasz, a on mówi, przecież ja tutaj jestem, no słucham, nie?
Mhm.
I tak dalej, nie? Czyli dlaczego nic nie... Co o tym sądzisz, kochanie? On mówi, aha. Ona mówi, ale ja zadałem ci pytanie, nie? I to są te takie sceny, które wydawałoby się kabaretowe są, natomiast one są prawdziwe. One wynikają z tego, że jeżeli nie ma odpowiedniej przestrzeni, pewnego rodzaju intymności, przestrzeni, która by sprzyjała danemu tematowi, a tematy, nam chodzi o głębokie tematy, o zawarcie biznesu albo rozwiązanie jakichś problemów, jeżeli nie ma przestrzeni, nie będzie porozumienia, nie będzie rozmowy, ta uwaga będzie rozproszona. I teraz w biznesie, jakbyśmy tak się przenieśli do biznesu, no to to się przecież zdarza, że ktoś nas posadzi w takim miejscu, gdzie z tyłu za plecami nam chodzą ludzie, on jeszcze odpowiada tym ludziom od czasu do czasu, bo oni coś od niego chcą. No i nie ma przestrzeni do rozmowy.
Albo stoimy gdzieś przy ladzie, nie? Gdzieś tam w sklepie.
Tak.
To ma pan 3 minuty, niech pan mówi, nie? Coś takiego.
I teraz z drugiej strony może następować coś takiego, że nawet jak byliśmy umówieni na rozmowę, to człowiek poprzez zewnętrzne rzeczy, które on robi, nie? Czyli w tej przestrzeni jeszcze coś robi, no totalnie zniechęca nas do rozmowy. Czyli jeżeli my coś mu mówimy, a on w tą stronę jakby się kieruje na razie, że my coś mówimy, a on mówi, pan mówi, pan mówi, a coś sobie w komputerze robi, no to nam niknie chęć do słuchania, bo widzimy, że on jakby nie słucha.
Tak.
Czyli mamy przestrzeń, która nie sprzyja, mamy zachowania, które nas wytrącają, no i rzeczywiście na tej podstawie jest jeden wniosek. O przestrzeń trzeba zadbać, jak tylko możemy. Popatrzcie, czasami nas wprowadzają na rozmowę gdzieś W sensie, że do jakiejś salki, gdzie będzie za chwilę rozmowa o biznesie. No i stół, gdzie oni siadają naprzeciwko nas. I się mówi nawet, że tutaj to usadzenie takie konfrontacyjnie podświadomie działa na tego człowieka w czasie rozmowy, nie? Że on czuje, że my jesteśmy tutaj, okej, my chcemy z nim rozmawiać, ale on już trochę z nami negocjuje, już trochę ściemnia, nie dochodzimy do prawdziwych jakichś wniosków, więc to, co my robimy, to my dbamy o przestrzeń w taki sposób, że jeżeli tylko się da, no my chodzimy razem na rozmowę, może trochę łatwiej, ale jakby zajmujemy pozycję tak, żeby było jeden po jednej stronie stołu, drugi po drugiej stronie stołu, a klient siądzie naprzeciwko jednego z nas, ale z drugim będzie patrzył w tym samym kierunku. Łatwiej coś jest przed klientem położyć, pokazać, rozmawiać, patrząc w tym samym jakby kierunku.
Tak. Przestrzeń to nie tylko jakieś miejsce, gdzie się spotykacie i to miejsce musi być zamknięte. Chodzi tak naprawdę o przestrzeń uwagi. O to, żebyśmy znaleźli taką przestrzeń, w której możemy się totalnie i całkowicie, tylko i wyłącznie skoncentrować na zdarzeniu, wydarzeniu, na spotkaniu, które właśnie teraz się dzieje. Tak, jeżeli nie mamy takiej przestrzeni, takiej spotkania, bo uwaga klienta jest w innym kierunku, bo coś odpisuje, jakiegoś maila, patrzy na coś w telefonie, odwraca się, właśnie ty do mnie gadasz, a ja zobacz, to tutaj nie ma przestrzeni.
On też może mieć jakiś problem, popatrz. Tak.
Nie? Albo właśnie no, wiesz, intencji czy powodów, dla których on jest rozproszony, nie jest skoncentrowany, może być wiele.
Mhm.
I tutaj pytanie, czy spotkanie przerwać, nie? Czy spotkanie przenieść na inny termin. Oczywiście to wy decydujecie, natomiast ja uważam, że tak, bo to jest jeden z warunków spotkania. Jeżeli nie będzie przestrzeni, ale ktoś może powiedzieć, no to stary, to nie ma deala. No dobra, ale jak nie ma przestrzeni, to i tak nie będzie deala, ale pokażesz, że ci zależy na spotkaniu. Jakkolwiek decyzja jest po twojej stronie, punkt pierwszy to na pewno zadbaj o przestrzeń.
Tak, ja bym tutaj tylko wrzucił taką rzecz, że tutaj liczy się trochę okoliczność jakby tego spotkania, bo jeżeli rzeczywiście my chcemy nawiązać współpracę z nowym klientem, to tutaj musimy zejść do takiej rozmowy głębokiej, gdzie będziemy rozmawiali o biznesie na poważnie, nie? Co ja mogę Ci, kliencie, jakby więcej dać, co ja mogę poprawić, jaka transformacja u Ciebie zajdzie. Tutaj musimy go skłonić bardzo mocno do zejścia do jego motywacji i tego, co jest u niego. Zresztą o tym jeszcze będziemy mówili. Natomiast tutaj, jak nie ma przestrzeni, przerywamy spotkanie, umawiamy się na inny termin. Nie uwzględniamy to, że tutaj jakby nie ma przestrzeni, a my jej potrzebujemy.
Mhm.
Ten klient też potrzebuje, żeby zrozumieć nas i żebyśmy my mogli mu pomóc. Jeśli to jest taka wizyta, rozumiesz, regularna, która no niewiele też się zmieni, jeżeli nie pogadam tutaj, no to załatwiam no to, co mam do załatwienia.
Drugie, idziemy dalej, bo trzeba jeszcze powiedzieć parę rzeczy.
No, no trzeba.
Drugie założenie to ja jestem okej, ty jesteś okej. Czyli to jest założenie Tego, co mam w głowie, myśląc o tobie, kiedy się z tobą spotykam. Czyli jesteśmy sobie równi. W sensie takim, jeżeli mi chodzi o to, żeby być partnerem do biznesu, to nie mogę przychodzić na spotkanie z pozycji ja wiem lepiej, albo uwaga, na spotkanie ty jesteś mistrz, ty jesteś mentor, ja jestem gorzej. Jeżeli mamy takie ułożenie albo takie ułożenie, to nigdy nie dojdzie do spotkania. Ja jestem w porządku, przychodzę z propozycją, ty jesteś w porządku, możesz ją przyjąć albo odrzucić. Ja jestem okej i ty jesteś okej.
Tutaj mówisz o kwestii takiej mentalnej, tak? Jak ja sobie to ustawiam w głowie i że to będzie się przekładało na moje zachowanie zewnętrzne.
Tak, dlatego, że mówimy o założeniach, które są niezbędne do tego, żeby się spotkanie w ogóle odbyło. Nie w sensie spotkanie zewnętrzne, fizyczne, ale spotkanie jako spotkanie. Dalej, trzecie założenie, o którym chcemy mówić, to jest ja rezygnuję z siebie. Muszę trochę zrezygnować z siebie. Zrezygnować ze swoich racji, zrezygnować ze swoich, że tylko i wyłącznie to, co ja mówię, zrezygnować trochę z siebie. Ksiądz Twardowski świętej pamięci mówił kapitalne zdanie, które do tego spotkania się fajnie wpisuje. Mówił, jeżeli mówisz, że kochasz, zapomnij, że jesteś. I to jest trzecie założenie. My musimy trochę zapomnieć o sobie. Zobaczcie, żeby kogoś postawić w centrum, to samemu się troszeczkę trzeba wycofać na bok, nie? Przyjąć czyjeś racje, przyjąć czyjś sposób myślenia, przyjąć czyjeś doświadczenie, troszeczkę zrezygnować z siebie. Ja jestem okej dalej, tak samo jak ty jesteś okej, ale ja świadomie w tym byciu okej troszkę odchodzę na bok.
No to widać, jak ludzie mają problem z tym, żeby zaakceptować to, że inni też są ok, chociaż twierdzą coś innego w danym momencie. Z tym też jest problem, więc warto takie założenie sobie wziąć do głowy. Z tego założenia jesteśmy już blisko czwartego założenia, które jest dosyć podobne, a jednak inne. Czwarte założenie mówi o tym, żeby przyjąć do wiadomości i zaakceptować to, że ludzie są różni, różnie kodują to, co mają na myśli i różnie odbierają rzeczywistość. Musimy przyjąć takie założenie, dlatego że jeżeli nie będziemy czujni w tym temacie, to bardzo łatwo dojdzie do zgrzytu pomiędzy nami a klientem, pomiędzy nami a naszym partnerem. Dlatego, że ludzie są co najmniej, w zależności od filozofii, którą weźmiemy, no to są co najmniej cztery płaszczyzny, w których my możemy kodować albo odbierać informacje. I wystarczy, że spotkają się płaszczyzna na przykład tak zwana rzeczowa z płaszczyzną apelu, już mamy zgrzyt. To znaczy, że szef może przechodzić przez biuro i powiedzieć, że o, ten raport jeszcze się robi i pójść dalej. I teraz osoba, która tam siedzi, musi rozszyfrować to, co szef mówi. Szef mógł apelować, rób szybciej raport. Przecież ja siedzę i mówię, kurczę, on powiedział, że ja za wolno robię raport. Albo mogę powiedzieć, on powiedział, żebym szybciej robił raport. Albo on się martwi o to, czy raport będzie zrobiony. I teraz popatrzcie, trzy płaszczyzny wymieniłem, a mogłem nawet nie trafić w tą właściwą, bo szef może być rzeczowy. I on tylko stwierdził fakt, że raport się jeszcze robi.
I teraz w zależności od tego, jak ja go zrozumiem, no to podejmę odpowiednią reakcję. I teraz jeżeli zareaguję z innej płaszczyzny niż szef mi powiedział, no to mamy już konflikt, nie? Więc trzeba pamiętać, że ludzie są różni, że reagują na różnych płaszczyznach i się trochę do tego dostosować. A żeby rozpoznać, na jakiej płaszczyźnie reagują, no to są proste narzędzia lingwistyczne, jak parafraza.
Tak, tutaj przy tym założeniach słuchania bardziej nam chodzi o to, że czwarte założenie mówi, ludzie są inni, musisz przyjąć tę inność. Czyli zaakceptować, dać im prawo też do tej inności. Zobaczcie, pierwsze założenie, musisz zadbać o przestrzeń. Drugie, ja jestem okej, ty jesteś okej, mimo to ja trochę rezygnuję z siebie, żeby ciebie postawić w centrum i przyjmuję to, czwarte założenie, że ty jesteś totalnie inny i daję ci do tego prawo. I tylko wtedy może się odbyć spotkanie. Będąc w Stanach, kiedy mówiłem o tym, że schudłem 70 kg w ciągu roku, po to, żeby zmobilizować ludzi, okazało się, że niektórzy z nich poczuli się urażeni, bo ja mówię do ludzi, którzy tam są, a są otyli i oni się czują urażeni. Kurczę, pierwsza myśl, którą mam w głowie, to jest ty, no co za czubki, kurczę, przecież ja ich motywowałem, ja chciałem dobrze, ale z drugiej strony przyjmuję ich inność, przyjmuję to, że oni mogli odczuć to jako coś, co ich zabolało. Okej, nic mi nie szkodzi, jeśli powiem przepraszam, słuchajcie, nic mi się nie dzieje.
Tak, no bo prawdopodobnie zrozumieli Romana z innego poziomu. On miał na myśli to, że pokazywał, że poprzez własną pracę da się dojść do efektów, że to praca zapewnia efekty. Dla niego to było jasne. Tam siedzą sobie ludzie, którzy to, właściwie to jedna, dwie osoby tak to mogły odczytać, które odczytują, on mi mówi, że ja nie pracuję, nie? I to jest, że nie pracuję nad sobą.
Tak.
I już mamy różnicę w kodowaniu odbiorze.
Przyjmuję, że tak to też się może odbyć, nie? Wiecie, jak będziemy w niebie, to podobno już będziemy wszyscy bez barier komunikacyjnych. Ja pomyślę, przekaz myśli. Ja myślę, a ty już to dobrze odbierasz tak, jak ja pomyślałem, zgodnie z intencjami. A dopóki jesteśmy ludźmi, mamy ciało, mamy sposoby przekazu, sposoby rozumienia, doświadczenie i jeszcze inne rzeczy, to tutaj tą inność sobie trzeba gdzieś tam przekazać. I co? Podobało się? To trochę żebro lajków, łapka w górę, subskrybuj, dzwona włącz. Bardzo prosimy o to, bo dzięki temu jakoś tam docieramy do większej ilości osób i te nasze wartości gdzieś tam są rozprzestrzeniane. Miłego dnia.
Miłego dnia, tak.
O właśnie, chciałeś może coś głębszego powiedzieć.
No właśnie, chciałem dodać jeszcze tam jakoś, a to w następnym odcinku.
To mu dodaj, dodaj. Nie, nie, dodaj. <laughs> Wszystkiego dobrego.